Hello, hello!
Z tej strony Olo i dzisiaj drugi Blaster Box.
Arek! Calutki otworzymy Blaster Box PKO BP Ekstraklasy z firmy Sportzoo.
Tak.
Także
Zawiera 6 saszetek.
o to chodzi. No i oby nam się coś poszczęściło.
O tu.
Oli sobie poradził bez noża dzisiaj. Także mamy nadzieję, że coś fajnego nam wpadnie.
Cały. No to tu, proszę, proszę i proszę.
Aha. Ile mam saszetek? 3.
Tak, ja mu też trzy.
Dobra, pudełeczko możemy na razie odstawić. No i co? To zaczynaj.
Dobra.
I bum, autograf. <laughs> No i co? Oli coś tam już maca, patrzy, próbuje, jak tam będzie. <laughs> Nie ma nic grubego.
Nie ma.
No to ale pokazuj.
Mosór,
Piast Gliwice.
Widzew, Śląsk Talar, Lublin Wdowiak, Sikawka,
Hanousek. Korona.
Team Spirit Lederman,
Z Rakowa. Wow.
Rivals Forever, Jagiellonia
To jest Imaz i Grosicki.
i Slisz.
O, to jest do ilu?
1 na 400.
Bartek Śliż z Legii Warszawy.
Czyli ja miałem takie złote.
No, to miał fajne Oli karty. Dobra. Zobaczymy, czy mi się coś poszczęści. Bartłomiej Pawłowski, Widzew Łódź. Paweł Olkowski, Górnik Zabrze. Sebastian Madejski, Cracovia. Tomasz Makowski, Zagłębie Lubin. Mateusz Matras, Stal Mielec. Dalej mamy Sousa z Lecha Poznań. I teraz Team Spirit Lejwa ze Śląska. I tylko dwie. I też Śląsk, Janasik, ale 1 na 50.
1 na 50.
Tak, czyli takie złote.
No.
Złote dać do góry, tak?
Tak.
No to dwie śląskie miałem, znaczy ze Śląska dwie karty. <laughs> Oli, Oli, Oli.
<laughs> Jest karta Minigames.
A,
Coś czuję chyba.
coś Oli czuje, ciekawe.
To jest ta Rivals, nie, to jest ta Whole World.
No dobrze, pokazuj.
Śląsk Janasik, Kagabace Cracovia, Bobek ŁKS, Puszcza Pięczek, Stal Mielec Wołkowicz, logo Lecha.
O, przed chwilą też go miałem. O, logo Lecha. Fajnie.
Tak, tutaj w Whole World Machado i Nowak.
To jest kto? O, i Melo jest. <laughs> Tak, i Melo nam się tu pojawił na filmie.
1 na 400.
Jak zwykle Melo lubi nasze filmy i lubi też tu czasem skoczyć. Nie, Meluśka? No. O, poszedł. Dobra, no to ja myślę, że ja coś powinien trafić, nie?
No.
Byłoby fajnie, jak ja bym coś trafił fajnego.
Nie wiem, Oli z boku zagląda. Patrzymy tak. Kopacz, Zagłębie Lubin. Sawicz, Warta Poznań. Puszcza, Zapolnik. Znowu Warta Mejnepa. Ciężkie nazwisko. Koloris, Pogoń Szczecin. Castaneda, Radomiak. Teraz mamy
Wahlqvist.
Wahlqvist 1 na Tak.
400.
I jeszcze kto?
Wow.
Team Spirit Bielecki z Ruchu Chorzów.
O, to jest żółta, to jest rzadka.
Tak? Aha.
Bo tu jest taka biała.
A chyba, no widzisz, to tak się...
Z tyłu jest, o, 1 na 190.
Aha, takie rzeczy. Oli się już trochę więcej zna.
I moja ostatnia saszetka.
Co tam Oli trafi?
Nie wiem. Jensen, Górnik Zabrze, Śląsk Erik Exposito, Legia Artur Jędrzejczyk, Pogoń Kurzawa, Jagiellonia Wdowik, Dąbrowski Lublin, Team Spirit Tomasiewicz, 1 na 400 Serafin z Puszczy.
Aha, no i dobra, i ostatnia saszetka w tym unboxingu Blaster Boxa. 6 saszetek i ja mam ostatnią właśnie. No i patrzymy. Hoti ŁKS. Ravas Widzew Łódź. Znowu Widzew Łódź, tym razem Stępiński. O, drugi bramkarz, o, dwóch bramkarzy. Tomasz Pekhart, Legia Warszawa. Damian Kądzior, Piast Gliwice. Teraz mamy co? Hull World Wizinger, to jest z Warty.
O, to jest złota tamta chyba.
Wow, True Patriots, Getting, aha, złota, przepraszam, tak. Gettinger to jest Stal Mielec i Christopher Velde.
1 na 400.
Tak, czyli co? No Oliverek, nic ciekawego w sumie chyba.
No.
No jeżeli te True Patriots, fajne, ale niestety żadnego autografu ani co tu się może w ogóle trafić, Oli?
Karty z kawałkiem koszulki te.
Aha, tu mogą się trafić, tak?
Ale jedno limit w ogóle jest.
No, ten ta fajna, także nie ma co narzekać, fajny te Hull World, no, logo mamy, o, także może w następnych nam kartach się nas poszczęści.
No. Tak.
Zapraszamy na nasz kanał oczywiście i za niedługo święta i też na shorty, a w piątek będzie finał shortów, bo jedziemy do Polski na święta w sobotę, także nagramy o 23, 24 okienko już w piątek chyba, tak, taki finał zrobimy kalendarzy, bo mamy dwa.
Ho, ho, ho. Tak. Tak.
Tak, zapraszamy na nasz kanał właśnie i oglądajcie nas, dziękujemy za tyle subskrypcji, cieszyliśmy się bardzo, jak skoczyło nam 4000, także dziękujemy wszystkich, pozdrawiamy, no, na razie.
Za. I. Ciao!